Czy partia Grzegorza Brauna jest coraz bliżej delegalizacji? Na taki scenariusz wskazują wypowiedzi niektórych bardzo ważnych polityków, którzy mówią o tym, iż istnieją pewne przesłanki, aby taki krok faktycznie wykonać. O co dokładnie chodzi? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! Cześć! Z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Nagrałem taki filmik kilka tygodni temu na temat postulatu polegającego na tym, aby zdelegalizować partię Grzegorza Brauna. No i w komentarzach pojawiły się takie wątki, takie opinie, zakładam, że no, kreowane przez trolli, że nie wolno, bo demokracja, bo konstytucja, bo wolność słowa i tak dalej. Jakby w ogóle zapominając o tym, że ci ludzie często demokracją mniej lub bardziej, ale gardzą. To jest taka ironia losu. Natomiast do meritum. Dlaczego nagrywam kolejny filmik i dlaczego on troszkę aktualizuje sprawę? Ponieważ do tego pomysłu, w sensie nie do mojego indywidualnego, bo zakładam, że do tych ludzi to nie dotarło, natomiast mówię o y, takim szerokim spektrum, że no jednak nie tylko ja mam takie pomysły, nie tylko ja mam takie opinie, y, odnieśli się pośrednio naprawdę bardzo ważni politycy. Na przykład odniósł się minister Sikorski, który stwierdził, że no, prawdopodobnie istnieją jakieś przesłanki ku takiemu działaniu, bo na przykład chodzi o te słynne wypowiedzi Brauna o komorach gazowych, a wiadomo, że propagowanie, czy nawet sugerowanie propagowania pewnych informacji, tudzież opinii sprzyjających poglądom na N i na F jest w Polsce karalne, to po pierwsze, a po drugie, w przypadku partii politycznej wiąże się z ryzykiem delegalizacji. Z kolei w trochę inne tony, ale zmierzające do tej samej konkluzji, uderzali panowie Żurek oraz Kierwiński. Pan Kierwiński stwierdził, że partia Grzegorza Brauna być może w tym momencie już jest na granicy delegalizacji, więc nie są to opinie pojedyncze, nie są to opinie takich ludzi jak ja, tylko opinie ludzi decyzyjnych. Ewentualna procedura delegalizacji jest oczywiście bardzo skomplikowana i w Polsce nie dzieje się to na co dzień, <laughs> żeby była jasność. Tym bardziej, że nie mówimy o partii, która ma faktycznie no, realne poparcie, bo nagrałem jeszcze kiedyś taki materiał na temat tego, że Nawrocki złożył wniosek do Trybunału Konstytucyjnego o zdelegalizowanie partii komunistycznej. No tylko różnica jest taka, że ta partia komunistyczna w Polsce istnieje de jure, ona jest, prawda, w rejestrze, natomiast w praktyce umówmy się, kto z was o niej słyszał, kto z was zna członków tej partii, kto z was widzi, nie wiem, ich wpisy w mediach społecznościowych. W ogóle ta partia jest w cudzysłowie martwa, tak? Ona figuruje wyłącznie na papierze, nie ma jej nigdzie w praktyce. Więc ten ruch Nawrockiego był bardzo taki pusty pod publiczkę i pod populistyczne zagranie. Natomiast, natomiast ewentualna delegalizacja partii, która ma te sześć siedem procent w sondażach, to już jest gruba sprawa. Ja wam powiem szczerze, popieram taki pomysł. Z bardzo prostego powodu. Bo nawet jeżeli długofalowo, albo inaczej, wróć, jeżeli krótkofalowo Grzegorz Braun dostanie dzięki temu paliwo, aby się budować, aby się kreować na takiego, wiecie, męczennika, na takiego uciśnionego przez system, to długofalowo spowoduje to jedną rzecz, którą zauważył słusznie Piotr Napierała. Kolejny raz, Piotrku, cię z tej strony pozdrawiam. Zauważył, że w ramach przesuwania okna Overtona z powrotem ku centrum, bo ono jest w tym momencie skrajnie po prawej stronie, a musimy je przenieść do centrum, w ramach przesuwania tego okna trzeba podejmować działania, które być może wyglądają na trochę dziwne, specyficzne i tak dalej, ale które spowodują, że o innych rzeczach zaczną dyskutować ludzie. Bo okno Overtona sprowadza się do tego, że kiedy jest ono w tym momencie na skrajnej prawicy tak naprawdę, to poglądy, które są po prostu prawicowe, wydają się nam na centrowe. I tak idąc, wiecie, po całym spektrum możemy w ten sposób takie, takie założenie przyjąć. Kiedy ono będzie z powrotem w centrum, to to, co jest lewicą, będzie lewicą, to, co jest prawicą, będzie prawicą, a to, co jest skrajnym prawactwem, będzie skrajnym prawactwem. Grzegorz Braun swoimi działaniami przesunął to okno w prawo i spowodował, że z jego teraz, znaczy może nie z jego, ale patrząc na niego, ktoś może mieć wrażenie, że okej, on jest może zbyt specyficzny, zbyt dziwny, no ale taki Mentzen, a taki Bosak, hmm, no czemuż by nie? I to jest szkodliwość Brauna. Druga szkodliwość Brauna to są te poglądy, to jest treść jego wypowiedzi, to jest ta antyukraińskość, ta antyunijność, antyzachodniość, ten wschodni sentyment, który siedzi w jego głowie, który, który siedzi w jego poglądach, on nie może być niezauważony. Więc krótkofalowo powtarzam, Grzegorz Braun zyska jako, powiedzmy, ten męczennik, prawda, przeciwko całemu światu. Natomiast długofalowo ludzie dostaną sygnał, że z takimi ludźmi państwo się nie cyrtoli. Z takimi partiami się nie cyrtoli, z takimi politykami się nie cyrtoli. Że nie można sobie po prostu powiedzieć takiej głupoty na temat na przykład komór gazowych, jak powiedział Braun, i być bezkarnym. Że nie można wchodzić na jakieś wystawy, na jakieś wydarzenia, rozpieprzać poszczególne elementy, tablice, malowidła i tak dalej i być bezkarnym. Zarówno w sensie takim procesowym, jak i w sensie politycznym. I gdyby się okazało na przykład, że Grzegorz Braun faktycznie, znaczy technicznie to jest kwestia partii, a nie Brauna jako osoby, prawda? Ale gdyby partia została zdelegalizowana, no to owszem, Braun ma później możliwości na przykład takie, że sobie zarejestruje nową partię. Niestety tutaj ograniczeń nie ma. Natomiast chodzi o sam sygnał wysłany do społeczeństwa. Państwo działa i państwo likwiduje, tak, państwo likwiduje partie, które szkodzą, ba, które szkodzą, które zagrażają w bardzo poważny sposób naszemu ustrojowi. Bo to jest ustrój, mimo że niedoskonały. To jednak ustrój, o który walczyły pokolenia Polaków. To jest ustrój, z którego mimo wszystko powinniśmy być, może nie dumni, ale powinniśmy go uszanować. I to jest ustrój, który chce swoimi działaniami zachwiać, zniszczyć Grzegorz Braun. Więc albo ustrój zabierze się za Grzegorza Brauna, albo Grzegorz Braun zabierze się za ustrój.
Dla mnie wybór jest prosty. Dla mnie jako człowieka urodzonego w dziewięćdziesiątym siódmym roku, a więc nie pamiętającego komuny, ale będącego świadomym historycznie i mającym wiedzę na temat tego, jak było, a jak w tym momencie żyjemy, dla mnie jest oczywiste, że trzeciej R P przy wszystkich jej wadach trzeba bronić przed takimi ludźmi jak Braun. Jeżeli mamy mechanizmy, aby to zrobić również na gruncie prawnym, aby zdelegalizować jego partię polityczną, to to róbmy. Tak, popieram zdanie ministra Sikorskiego, popieram sugestię ministra Żurka, popieram sugestię ministra Kierwińskiego. Tak, Grzegorz Braun, albo technicznie rzecz biorąc, partia Grzegorza Brauna do delegalizacji. Nie ma miejsca na polskiej scenie politycznej dla takich poglądów, dla takich ugrupowań i dla takich sentymentów, które naprawdę już nawet nie, że źle pachną, one śmierdzą, one walą na kilometr. Wiadomo, z której strony świata walą na kilometr. I wiadomo, kto na tych poglądach korzysta. Nawet jeżeli nie dzieje się to, nawet jeżeli to się dzieje celowo, celowo ze strony Brauna, tak? Nawet jeżeli to się dzieje z głupoty, nawet jeżeli to się dzieje po prostu z jego braku wyobraźni politycznej. Ale tu chodzi o skutek, a nie o przyczyny. Skutki są takie, że Grzegorz Braun zatruwa polską politykę, zatruwa polską debatę publiczną. Grzegorz Braun powoduje, że my jako Polacy rozmawiamy o sprawach, które są absurdalne, bo na przykład musimy uzasadniać takiemu prawakowi, że na przykład, nie wiem, społeczeństwo, społeczeństwo, przepraszam, społeczność L G B T może mieć jakieś prawa. No może mieć jakieś prawa, oczywiście, że tak, w czym problem? Ale przez to, że to okno Overtona Grzegorz Braun przesunął tak bardzo w prawo, to jak ktoś powie, że w sumie to nie przeszkadzają mu geje i lesbijki, to jest jak to ty lewaku? Jak to ty zdrajco Polski? To jest między innymi robota Grzegorza Brauna. W dużym stopniu robota Grzegorza Brauna i jego działań politycznych. Więc lista, w cudzysłowie, grzechów jego partii jest naprawdę długa. I uważam, że naprawdę na gruncie prawnym istnieją bardzo solidne przesłanki ku temu, aby to zrobić. Aby uruchomić procedurę i tak, i aby doszło do sytuacji, która w Polsce chyba za mojego życia się nie wydarzyła, czyli że partia mająca tak duże poparcie, no bo jednak siedem procent to jest duże poparcie, idzie do delegalizacji. I teraz nie mylić tego na przykład z tym, że partia została zlikwidowana bądź została wykreślona z rejestru w wyniku brak, brak, braków formalnych czy braków proceduralnych. Teraz tak się może wydarzyć z Nową Nadzieją. Tylko to jest trochę inna sytuacja, bo tam oni wdepli, wdepnęli, przepraszam, w pewne błoto, że tak powiem delikatniej, na gruncie typowo prawno-technicznym, takim formalnym. Natomiast Grzegorz Braun wdep-, wdepnął i w zasadzie dalej się w tym błocku jeszcze paćka, w tym błocku typowo poglądowym, typowo ideowym, typowo politycznym. No ale jeżeli ktoś chce się upaćkać, to niech się paćka na własny rachunek i niech nie uwali przy okazji całego państwa.
I taka jest moja perspektywa w tej sprawie. Takie jest moje zdanie. Uważam, że Grzegorza Brauna trzeba postawić do pionu, trzeba pokazać, że państwo nie jest wobec takich osób bezzębne. I to oczywiście będzie nas kosztowało pewnie parę miesięcy totalnej politycznej nawalanki. Jakby jej nie było wcale w tym momencie. <laughs> Żartuję oczywiście. To by nas kosztowało wiele miesięcy zawodzeń i wywodów Brauna o tym, że jest męczennikiem, że wszyscy się na niego wzięli. Natomiast długofalowo to Polsce po prostu będzie służyć. Tak, partia Grzegorza Brauna do delegalizacji. Panowie ministrowie, panie premierze, um, wszyscy, którzy, już nie będę wymieniał konkretnych funkcji, bo też szczerze mówiąc nie znam od A do Z calutkiej procedury. Nie wiem, przez jakie konkretne, indywidualne postacie będzie przechodzić ten dokument. Więc żeby się w żadną wtopę teraz, żeby się na żadną wtopę nie narazić, powiem tak. Wszyscy, którzy będą mieli jakikolwiek udział w tej sprawie, życzę wam powodzenia, żeby udało się zdelegalizować partię Grzegorza Brauna. To jest moje zdanie, to jest moja opinia, a jeżeli się pod nią podpisujecie, jeżeli się z nią zgadzacie, dajcie znać o tym w, dajcie znać o tym w komentarzach. Napiszcie, jak bardzo Grzegorz Braun was irytuje, jak bardzo jego partia jest dla Polski szkodliwa. Oczywiście byłbym też wdzięczny za subskrypcję, za lajki, za podanie tego filmiku dalej. To mi pomaga rozwijać swoją twórczość. Dzięki, że jesteście, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!